Yo, tu Nero, witam was wszystkich w następnym materiale z gry Tekken 5. Oczywiście zagramy sobie Story Battle.
The King of Iron Fist Tournament 5.
Ok, odblokował nam się misiek, więc prawdopodobnie będziemy mogli pograć dwie historie. W poprzednim materiale graliśmy sobie właśnie Hwoarangiem. Bardzo przyjemny odcinek. Ogólnie jego historia była, a teraz zagramy sobie Kingiem.
King.
King, a wrestler with the spirit of two champions. After beating Craig Marduk, he followed Marduk to the hospital to kill him. Then he realized revenge was not the answer. Later, King heard Marduk challenged him to a rematch, wearing the Black Jaguar's mask. I won't let him disgrace my master, says King. They will settle their score in the King of Iron Fist Tournament 5.
Get ready for the next battle.
Ok, więc tak właśnie się prezentuje fabułka Kinga. W zasadzie nic specjalnego. Dalej jest konflikt pomiędzy Craigiem Mardokiem, którego miał okazję właśnie zamordować w czwartym turnieju, a w zasadzie po czwartym turnieju, kiedy odwiedził go po prostu w szpitalu.
Round 1.
No ale stwierdził, że to nie ma sensu. No i darował mu życie, tak. Okej, takie krótkie informacje, jeżeli chodzi o pana Kinga, no to oczywiście jego narodowość to Meksyk, co ciekawe.
You win. Round 2.
Styl walki, no to oczywiście wrestling, a jego wiek to 30 lat. Warto też wspomnieć, bo niektórzy mogą tego nie wiedzieć, więc powiem tak po prostu od siebie, że ta postać Kinga nie jest pierwszym Kingiem, która występowała w właśnie pierwszym Tekkenie. Pierwszy King właśnie zmarł, no i tak jakby jego uczeń przejął po nim rolę.
You win. Get ready for the next battle.
I no, powiedzmy, że ta legenda tygrysiej maski jest dalej kontynuowana przez ucznia, nie?
Round 1. Fight.
Warto o tym wspomnieć właśnie. No i wiadomo, jako że gramy Kingiem, to staram się coś porzucać Kingiem. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Wiadomo, ja z reguły mówię, że coś będę robił, a wejdzie mi taka gadka i zapominam. <laughs> Swoją drogą wykonałem tego Giant Swinga. Dosyć
You win.
dla takich nowicjuszy, nazwijmy to, ciężki rzut, ze względu na to, że trzeba wykręcić ciężką kombinację przycisków na padzie. Wierzcie mi, że to jest prosta kwestia do nauczenia. Po prostu musicie chwilę na tym posiedzieć. Tutaj próba unbloczka, czyli ciosu, którego nie da się zablokować. Taka, wiecie, pułapka na dzień dobry. Jack by wstawał i bum, bomba, dostaje duże obrażenia. Zostają mu zadane.
You win.
Okej, w miarę idzie gładko.
Get ready for the next battle.
Co tutaj mogę powiedzieć o samym Kingu? No, nie ma co tutaj dużo mówić, tak? No, King dosyć króciutką ma tą fabułę, przepraszam, prolog.
Round 1.
Właśnie, że Marduk pojawił się na pewnej gali w masce właśnie czarnego jaguara, tak? Było to takie troszeczkę, wiecie, pstryknięcie w stronę Kinga. Po nosku tam chciał go pstryknąć, że on tu jest najlepszy i w ogóle, no i King mu tego troszeczkę nie chce wybaczyć. Najbardziej chodzi mu, wiecie, o tą czarną maskę, wiecie, że to jest postać Armor Kinga, którego właśnie zamordował w czwartym turnieju, warto o tym wspomnieć. Więc no, pomiędzy tymi panami właśnie dalej jest kontynuowany spór. No, więc no, panowie chcą sobie wyjaśnić w właśnie piątym turnieju, kto jest lepszy.
You win.
Okej. Czwarty stage, więc będzie dialog.
Get ready for the next battle.
King, please stop. It's pointless to fight. You're strong enough. Don't let Marduk's words get to you. You leave me with no choice. Okay. I won't let you go on.
Round 1.
To starcie dla mnie jest troszeczkę ciekawe, ze względu na to, że nie przypominam sobie, żeby postać Julii kiedykolwiek coś miała wspólnego z Kingiem. Jeżeli tak było, no to przepraszam, moje niedopatrzenie, ale no nie przypominam sobie, ale tak czy siak, okej, biorę to. Tak jest, jeszcze musiałem sobie key charge'a zrobić. Key charge to jest, wiecie, po prostu polega na wciśnięcie wszystkich przycisków odpowiadających za cios, czyli wiecie, krzyżyk, kółko, trójkąt, kwadrat, wtedy nasza postać się pompuje.
You win. Round 2.
Przez to możemy wykonać counter hita, czyli co po niektóre ciosy mogą obalić przeciwnika, czy też wykonać juggla, czyli długą taką kombinację na przeciwników w powietrzu.
Get ready for the next battle.
Okej.
Come on, baby. Show me what you got.
Okej.
Round one.
No, King, bardzo długi dialog. Bardzo. <laughs> Swoją drogą ta mowa tygrysia jest dosyć ciekawa. Więc no. W ogóle to mnie rozśmiesza, że czy fakt faktem on nic do Julii nie mówił, ale jakby mówił, to jak oni się rozumieją, nie? Tak samo w ogóle język, przypuśćmy, niedźwiedzia, tak?
You win.
Że właśnie, czy tam pandy.
Round two.
A w sumie panda jest takim misiem, więc no, misiowaty język. No, więc jak Link rozumie pandę, czy Heihachi Kumę, to jest dla mnie, no. No i tutaj ja już to odwoływałem się do tego, że bardzo mi się nie podoba to, że postacie rozmawiają w dwóch i innych językach, tak? Czyli przypuśćmy postać, jedna jest Japończykiem, to gada po japońsku, a druga jest Koreańczykiem i mówi po koreańsku i te postacie się doskonale rozumieją. To mi nie pasuje. W Tekkenie 4 postacie, które były z innych krajów, mówiły po angielsku. Fakt faktem, ten dubbing może nie był jakoś genialny, super fajny i w ogóle,
You win.
ale nie kuł tak. A tutaj
Get ready for the next battle.
o.
Go easy on me.
Go easy on me.
Round one.
Krystyna.
Fight.
Krystyna. Nie lubię z tobą walczyć. <laughs> Nie no, wiecie, nie jestem jakimś takim mega antyfanem Krystyny, że tak to nazwę. No ale no, wiecie, wiadomo. Krzyżyk, kółko, krzyżyk, kółko, wciskasz na przemian i jesteś bogiem tej postaci tak naprawdę. Nie, no to wiecie. Wszystko idzie ominąć, tak? Wszystko idzie na coś patent znaleźć, tak? Dużo rzeczy można kucnąć, bo niektóre ciosy na przykład są na high, czyli na górę.
You win. Round two. Fight.
Z innej kolei dużo ciosów jest karalnych, to znaczy, czyli po tym, kiedy zostaniemy zaatakowani pewnym ciosem, co nie? Możemy go zablokować, po czym możemy wykonać karę, czyli punishment, tak? Bo postać, która nas atakowała, nie wróci do swojej tej jakby postawy, gardy, nie? I już w tym momencie widzę właśnie takie, co ty kuźwa typie pierdzielisz? Takie pła, pła. <laughs> Mówię, Tekken, ogólnie bijatyki nie są takim prostym, słowa mi brakuje. Nie są taką prostą grą, tak? Wiadomo, typowy Kowalski może sobie wciskać pierwsze lepsze guziczki i coś mu wyjdzie i się jara tym.
You win.
Okej, ale jak chcesz coś wycisnąć więcej z tej gry, no to tu się zaczynają schodki, nie?
Get ready for the next battle.
So, you showed up. I've changed my ways. I'll take you down fair and square.
Mamy Mardoka, tak jest.
Round one. Fight.
Króciutka rozmowa, panowie od razu przechodzą do rzeczy i trzaskamy się, jedziemy. Pamiętam, jak byłem młodszy, zawsze lubiłem tą waleczkę, czy to ze strony Mardoka, czy właśnie Kinga, na same rzuty grać. Wiadomo, jako iż panowie są raczej takimi bardziej grapplerami, że tak to nazwę. Chociaż Marduk może niekoniecznie, ale no wiecie, wrestling, MMA w przypadku tego Mardoka jest to oczywiście Vale Tudo.
You win.
No ma to sens, ma to sens.
Round two.
Zawsze lubiłem się bawić czymś takim.
Fight.
Całkiem, całkiem <laughs> fajnie wyglądało. No, przynajmniej dla mnie. Ogólnie ta otoczka też jest bardzo fajna. Oczywiście Anna z Niną ma praktycznie to samo. Kiedy graliśmy właśnie Niną, tak? Też była ta sceneria, ta plansza. Jest ona fajna, fajnie jest to zrobione, podoba mi się. Ci wpadną tam goście krzyczący co chwilę. U, u, u. <laughs> Okej. Marduk dostaje.
Get ready for the next battle.
No i tak, panowie sobie podali rękę. Czyli jest sztama, zgoda.
Round one.
King jest lepszy.
Fight.
Przynajmniej wiadomo, kiedy gramy te story Kingiem, tak? No. Czyli powiedzmy, że tą fabułkę mamy już zakończoną, bo i Marduk był, jak i King. Ale w Tekkenie Dark Resurrection pojawia się jeszcze inna postać, która tutaj troszeczkę miesza. I ja postaram się wam tą postać zaprezentować, co po niektórzy już mogą się domyślić, o kim mówię. Ale zresztą zobaczycie sami.
Great.
Wow. Cieplutko mi się zrobiło. <laughs> Troszeczkę. Dlatego tak zamilkłem. Ale okej.
You win.
Diabełek pokonany. Jinpachi.
Round two. Fight.
Ty będziesz następny. Musisz być następny. <laughs> Nie no, ale oczywiście jeszcze druga runda. Wiadomo, gram sobie na te dwie rundy, żeby jednak coś móc więcej powiedzieć, podyskutować troszeczkę i tak dalej, i tak dalej. Kiedy lepiej może postacią gram, coś się zaprezentować. No, King niekoniecznie mi leży. Też jakoś dużo nim nie grałem, ale okej. DJ <laughs> Jin Devil, Devil Jin, jak zwał, tak zwał. Pokonany.
You win.
Lecimy z Final Stage'em Jinpachim Mishimą.
Get ready for the next battle.
よくぞここまでたどり着いたな。わしの名は三島陣八。わしの目的はすべての破壊。
Dobra, dobra, ty się tak nie śmiej, tylko jedziemy.
Round one. Fight.
Mam nadzieję, że coś na tym Jinpachim wyjdzie. Dobrze było. Tylko nie dać się na jakieś głupie rzeczy ze strony właśnie Jinpachiego i będzie dobrze.
You lose. Round two.
Co mówiłem przed chwilą? Nie dać się na głupie rzeczy. Kurde.
You lose. Continue.
Oj. To było szybkie.
Get ready for the next battle.
To było bardzo szybkie. <laughs> Nie było tego, to się wytnie. <laughs> O nie. O nie.
Round one.
O nie. Dobra.
Fight.
<laughs> Jako że dostałem szybki wpierdziel, <laughs> trochę mi szkoda. Zazwyczaj robię tak, że jak dostaję continue, to <laughs> resetowałem nagranie, ale dobra, mniejsza, nieważne, nieważne. Grajmy, grajmy, po prostu. Troszeczkę skup się, chłopie. Dobrze. Widzisz, jak już mówisz pozytywnie, jeżeli masz się skupić, to jakoś to wychodzi. Może nie wiem, spróbuję go właśnie wrzucać więcej albo coś.
You win. Round two.
King ma bardzo mocne rzuty, tak? W końcu wrestler, więc ma to sens.
You lose.
Nie, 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 żadnej you lose, żadnej you lose, nie ma takiej opcji, nie ma takiej opcji, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Akurat Jinpachi ma kilka takich denerwujących ruchów, ale czy jest on najtrudniejszym bossem z Tekkena? Nie wiem, musiałbym się zastanowić, przejrzeć, jakie ruchy poszczególne mają bossowie. I może jakoś to bym mógł ocenić. Z tego bym mógł nawet fajny materiał wyjść. Muszę o tym kiedyś pomyśleć. Nieważne, Jinpachi dostaje. Jedziemy z filmikiem końcowym Kinga. Ej, co jak co, ale ten wjazd z góry, w sensie ten rzut <laughs> drużynowy, no mega, mega, mega sztos. <laughs> No i tak, jak widać, właśnie panowie łączą siły, walczą w federacji WNW, tak, jak dobrze pamiętam. Chyba tak tam było na tych pasach napisane. Mniejsza, nieważne. W ogóle ciekawy początek jest to, że właśnie King dostaje w pierdziel, a nie Marduk. No ale wiadomo, no chcieli pokazać, że jednak panowie sobie piąteczkę zbijają, jest spoko, sztama, trzaskamy się razem, jesteśmy best friends i w ogóle, nie? Spór wyjaśniony, więc co może być w następnym Tekkenie? No tego nie wiemy, trzeba po prostu będzie pograć w następnego Tekkena. Ale tak jak mówiłem, tutaj jest jeszcze jedna postać, która coś może wnieść, że tak to powiem. No i w ogóle ten czwarty stage, czyli ta rozmowa z Julią, No nie przypominam sobie właśnie, żeby King i Julia jakoś mieli ze sobą powiązanie, czy to w trzecim Tekkenie, czy też w czwartym. W pierwszym tagu chyba nawet nie mieli ze sobą żadnych tych wstępniaków, czyli wiecie, jak macie przed usłyszeniem tam runda pierwsza walcz, tak, to postacie mają ten wstęp, wejście, takie pozę. To nawet wspólnej pozy nie mieli. No. Co do Kinga, podoba mi się, no wiadomo, nawiązanie do Tygrysiej Maski. King fajna postać, niekoniecznie leżąca może do moich umiejętności, ze względu też na to, że no, czasu mu też dużo nie poświęcałem nigdy. Raczej, wiecie, bawiłem się w jakieś rzuciki, coś tam, a jakoś nie w takie jakieś specjalizacje trudne. Wiadomo, King ma kilka fajnych setupów, czyli wiecie, jakichś rozwiązań taktycznych. Ogólnie, uwierzcie mi, że bijatyki to jest po prostu big brain, wielki umysł, tak? Że tu macie tyle różnych zastosowań, tak? Właśnie taktyk, że to jest masakra. Na ten temat można gadać, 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 gadać. Byście musieli obejrzeć masę poradników, masę właśnie takich filmików, żeby zrozumieć, o co mi chodzi. Ale dobra, mniejsza, nieważne, rozgadałem się i za bardzo poleciałem w temat. Tak, to był King, Tekken 5, jego story. Ja byłem Nero, zapraszam was do innych materiałów na tym kanale. Trzymajcie się ciepło, na razie, cześć i yo!